Dzień dobry, Kociokwik.
Piwny głos w waszych domach.
I w samych kraftach, w ogródku samych kraftów.
I właśnie tutaj. Jesteśmy w lapidarium. Jak widzicie, bardzo przyjemne miejsce. Dobre na chill out. Od razu zapraszam. Reklama już mamy z głowy, więc możemy przejść do sedna.
A sednem dzisiaj naszej rozmowy jest to, że Marcin Kwil jest ekspertem od piwa grodziskiego i jednym z organizatorów Święta Piwa Grodziskiego. Co, nie jesteś ekspertem od piwa grodziskiego?
Nie, no, jest dużo ekspertów zaangażowanych w święto, między innymi Maciek Hus na przykład jest ekspertem, Kowal jest ekspertem, a ja po prostu jestem wielbicielem piwa grodziskiego.
No jesteś. Dobrze, to wielbiciel piwa grodziskiego, który jest jednocześnie jednym z organizatorów Święta Piwa Grodziskiego, które wraca po latach.
Tak. Wraca trochę też dzięki temu kanałowi, a tak naprawdę dzięki drugiej połowie kanału. Pozdrawiamy Marcina, który jakiś czas temu skontaktował się ze mną i jeszcze z Kowalem, z Maćkiem i jeszcze z paroma osobami, że może na kanwie tego, że udało się fajnie zrobić święto porteru, no to może też zreaktywujemy święto piwa grodziskiego. No, oczywiście sceptycznie podszedłem do tego, aczkolwiek no, wewnętrzny entuzjazm mi podpowiadał, że no tak, że no jesteśmy tym ostatnim prawie że bastionem tego grodziskiego, ale no na pewno nie, że to się nie uda tak jak święto porteru, bo jednak porter ma bardzo dużo zwolenników, to jest piwo mocne, ciemne, no, można tu wymieniać bardzo długo, natomiast no, grodziskie jest piwem lekkim, letnim, jeszcze dodatkowo dymionym, więc to już w ogóle jakby skala trudności jest bardzo duża. Więc no, bez wielkich fanfarów ogłosiliśmy reaktywację tego święta. I na razie no, bierzemy w tym udział my, czyli same krafty, plus tam gdzie jest Marcin, czyli Craft Beer Muranów. Być może jeszcze jakieś puby wyrażą chęć lania chociaż butelek, bo no niestety na razie na rynku nie ma zbyt wielu piw grodziskich. W ogóle rok pandemiczny był poprzedni rok był jednym z gorszych lat dla piw grodziskich, ponieważ oprócz piw podstawowych, czyli piwa z Grodziska, piwa raz do roku warzonego w Trzech Kumplach w stylu grodziskie i na dziesięciolecie grodziskiego pinty, właściwie to jeszcze prepinty, czyli to było jako żywiec i zdrój, czyli Grzesiek Zwierzyna i i Ziemek Fałat. Więc no na dziesięciolecie uwarzyli i dodatkowo było tylko, my jako same krafty uwarzyliśmy dwie kooperacje, jedna z Funky Fluid po lockdownie od razu było, oczywiście w założeniu było to piwo przedwarzone, ale był potem lockdown, więc ono się pojawiło po pierwszym lockdownie. I drugie piwo, które było pierwszą moją kooperacją zdalną, czyli warzoną w warunkach epidemicznych. Uwarzyliśmy to, właściwie warzył to Piotrek w browarze Wagabunda, a ja i Absztyfikant, czyli Łukasz, znany wszystkim też wielbiciel Grodziskiego. Jakby warzyliśmy to przez internet, tak? Znaczy gadaliśmy po prostu na komunikatorze i z tego wynikło to piwo. Także było z mojej rachuby tylko 5 piw grodziskich, co było najsłabszym wynikiem chyba od początku, kiedy właśnie pojawiło się to pierwsze, to potem już co roku pojawiało się bardzo dużo, bo pierwsze browary stacjonarne w Polsce, czyli Artezan i Pracownia Piwa, uwarzyły grodziskie prawie na początku swojej działalności, obydwa. No i to było jakby dobra wróżba, natomiast która potem <laughs> skończyło się jak się skończyło. No potem oczywiście otworzył się browar w Grodzisku, z którym też się wiązało wielkie nadzieje. Okazało się, no, że lepiej sprzedaje się APA, IPA czy inne piwa, czy nawet porter właśnie, niż grodziskie. No jest to specyficzne piwo, kochasz go albo nienawidzisz, więc no, my zapraszamy w dniu tego święta, by może spróbować go pokochać na nowo, a znamy też osoby, które nie lubiły Grodziskiego, a teraz bardzo lubią. Pozdrawiamy. Ten, kogo pozdrawiam, to będzie wiedział.
No dobrze, święto 24 czerwca, czyli już za chwilę.
Tak.
Co się stało w ogóle, że to święto znikło? Bo pierwsza edycja, pamiętam, była w 2000...
Może spróbujemy tego piwa.
Dobrze, nalejmy. W 2015 roku bodajże, tak?
Inicjatorem w ogóle święta Grodziskiego był Jacek Domagalski, czyli Jacer, który bardzo lubił Grodziskie jeszcze kiedyś i potem był orędownikiem, żeby warzyć to piwo właśnie w małych browarach rzemieślniczych, żeby ono szło też i u nas, i w świat jako ostatni styl, polski styl rdzenny. On to zrobił raz, uwarzył wtedy Znaczy to było jakoś, to się zbiegło chyba z tym, że w konkurs grodziski, mogę się mylić, ale to jakoś tak to było. Ja z datami mam duży problem, tak jak i ty wspomniałeś, że w którymś tam roku to było.
Tak, wydaje mi się, że to był 2015, bo w 2016 już była pierwsza edycja Baltic Porter Day, a Marcin mówił, że go zainspirowało właśnie Święto Piwa Grodziskiego do tego, żeby coś z porterami robić.
Tak, tak. Więc to było tak, że konkurs grodziski, który wcześniej nazywał się Prawie jak Grodzisz, w którym startowało wiele sław piwowarskich, między innymi Czesław Dziełak jakieś 6-7 lat temu wygrał ten konkurs. Potem jakby ten konkurs powrócił, to może nie powrócił, bo po prostu reaktywował, powrócił browar i jakby trochę przejął ten konkurs z całym dobrodziejstwem. I nagrodą w tym konkursie zostało uwarzenie piwa już w browarze w Grodzisku, czyli wariacja zwycięzca w konkursie piw grodziskich, w grodziskim konkursie piw domowych. Jest podstawowa kategoria grodziskie i wariacja. I właśnie w tej wariacji zwycięzca może uwarzyć piwo w browarze, co już się stało tam kilkukrotnie.
Mhm.
I właśnie pierwszym było takie piwo z herbatą Earl Grey i chyba z citrą, z tego co pamiętam. I ono się jakoś zbiegło z tym świętem Jacera. Nie pamiętam dokładnie, czy Lazy Barry był przed, czy po, czy w trakcie, ale właśnie Jacer jako jedno z pierwszych w ogóle piw u siebie uwarzył w stylu grodziskie, czy ala grodziskie, chyba w stylu grodziskie to się nazywało jeszcze w Nepomucenie. Właśnie potem był Lazy Barry, który był z amerykańskim chmielem, czyli to był taki pierwszy hoppy grodziskie. No i on uznał, że jeżeli on to już uwarzył i inne browary to podchwyciły, no to nie ma sensu tego święta jakby ciągnąć dalej, bo jakby założenie zostało spełnione, czyli browary warzą grodziskie. No więc zobaczcie, gdzie jesteśmy teraz, tak?
No przestały warzyć.
Po paru latach warto było może jednak trzymać to święto, żeby przypominać browarom, że ten bardzo ciężko sprzedawalny styl jest warto uwarzyć chociaż raz do roku albo w bardzo małej ilości, pobawić się tym, bo piwowarzy domowi cały czas lubią grodziskie, cały czas, oczywiście pewnie nie wszyscy, ale cały czas je warzą. No teraz przyszło na konkurs grodziski ponad 200 piw, więc to jest rekord.
Nalaliśmy sobie piwo, co mamy w szkle.
W szkle mamy pierwszą tegoroczną kooperację naszą grodziską, czyli wyprawa do Grodziska.
Którą warzył Piotrek przy moim skromnym bardzo współudziale. Piotrek Gwiazda z browaru Tumskiego, główny piwowar browaru Tumskiego, w tymże browarze.
I to jest imperialny grodzisz.
I to jest imperialny grodzisz, ponieważ no, browar Tumski to jest taki mały browar też restauracyjny, aspirujący do kraftu, warzący bardzo fajne rzeczy nowofalowe, też starzone w beczkach i inne ciekawostki. Natomiast no, na co dzień rzeczywiście jest tam też pszenica, pils albo jakieś inne polskie ale, jest piwo ciemne. No i od czasu do czasu, czy tam miodowe na przykład. I od czasu do czasu może na kran wskoczyć też coś innego, właśnie typu IPA, APA, a tym razem wskoczyło grodziskie, więc dla takich odbiorców tam no może zbyt dużym szokiem by było piwo o plato 7,7 i tam 2 z kawałkiem alkoholu i jeszcze dymione, więc no postawiliśmy na imperialną wersję, to jest 10 plato z tego, co pamiętam, tak, 10 plato i odfermentowało do 4,4 teraz alkoholu, więc no jest taka wersja, powiedzmy, imperialna, podobnie jak był imperialny grodzisz na początku z Artezana, czyli też tam było 10 czy 10,5. No to jest taki gest, żeby przybliżyć to piwo, niekoniecznie w takiej ultra wersji ortodoksyjnej. Natomiast on jest chmielony o tyle ortodoksyjnie, że jest chmielony tomyskim z Polish Hopsów i jest chmielony na zimno, więc no to są rzeczy, które w Grodziskim nie były robione, stąd on jeszcze jest zmętniony, jeszcze się jakoś tam nie wyklarował. Piwo jest świeże, dopiero było parę dni temu nalewane do butelek. Będą też kegi oczywiście, ale podłączymy je najprawdopodobniej już w święto, czyli za te parę dni, 24. No i spróbujmy zatem zdrowie kociokwiku i święta piwa, na razie malutkiego, ale kiedyś obejmie to święto cały świat.
Jest rzeczywiście hoppy. <laughs>
Wyraźnie też wędzone, dymione, takie nawet bym powiedział, mimo że tu nie ma użytych jakichś bukowych, z bukiem wędzonych słodów, ten takie lekko oscypkowe, ale takie minimalnie. No i jest dużo, dużo chmielu też, myślę, że goryczka, nie wiem, jak odczuwasz tu, bo walczyłem o taką większą goryczkę.
Jest trochę wyczuwalna.
No i chyba gdzieś ona jest na pewno większa niż powiedzmy średnia piw grodziskich.
Mhm.
Także tak, no piwo niestety no, nie jest refermentowane, więc no, wysycenie jest, ale no nie jest aż tak szampańskie, na przykład jak ostatnie piwo właśnie z Grodziska, które było warzone na recepturze Staśka, który wygrał właśnie
Mhm.
też hopi grodziskim konkurs 2 lata temu to było już.
Tak.
Grodziski i po roku dopiero zostało uwarzone ze względu na pandemię.
To będzie piwo premierowe z okazji Święta Piwa Grodziskiego.
Tak.
Coś jeszcze szykujecie?
Znaczy, szykujemy i nie wiadomo, czy zdążymy, ponieważ no, piwo to, powtarzam zawsze, to jest żywy organizm i być może nie zdążymy tego zrobić, ale jest uwarzone właśnie u wspomnianego wcześniej Jacera w browarze Milicz. Jest uwarzone piwo też hopi grodziskie. Ono będzie miało finalnie tam 8 plato miało. Nie wiem dokładnie, jak teraz tam miało być na wytrawnie w miarę, więc pewnie odfermentowało dobrze. Widziałem zdjęcia, że już się powoli klaruje też. I ono miało być zrobione tak w miarę prawilnie, ale też oczywiście potem no bez fermentacji, ale też bez karuku na przykład. I było też, to jest hopi grodziskie, tylko chmielone chmielem żateckim. Co jest takim twistem, bo wszystkie hopi grodziskie do tej pory były na amerykańskich chmielach albo na jakieś tam kiedyś na przykład Piwne Podziemie zrobiło na nowozelandzkich, na australijskich chmielach. No było tych wersji już bardzo dużo, też był Fafik na Galaxy z Artezana kiedyś. Potem właśnie my robiliśmy hopi grodziskie na polskich chmielach, na Amora Preta na przykład, nowym chmielu od Piłata, czyli z Polish Hopsów. To jest na tomyskim, czyli tradycyjnym, a to będzie na żateckim, czeskim tradycyjnym chmielu, który każdy zna chyba z piw czeskich. Także chyba nie zdążymy z tego, co wiem, ale może trzymajcie kciuki, a jak nie, to tuż po święcie, także na lato będzie kolejne piwo grodziskie. Dodatkowo jeszcze jakiś czas temu Janek Szała uwarzył tak ortodoksyjnie bardzo w browarze Nieczajna piwo grodziskie, dokładnie według receptury. Tam towarzyszył mu kowal, który to wszystko fotografował i kibicował. I właśnie tam wszystko miało być tak jak, czyli i zasyp taki sam, i drożdże grodziskie, i chmiele, wszystko tak według refermentacja, także tego piwa nie dostaniecie w kegach, tylko w butelkach, gdzieś, gdzieniegdzie już go można po sklepach specjalistycznych dostać. Ono też jest tradycyjnie w małych butelkach, chyba 0,33 z tego co wiem. Więc no, to piwo gdzieś tam możecie z okazji święta też sobie zakupić, otworzyć. Może w niektórych multitapach się pojawi, jeżeli te butelki będą dostępne.
I kolejne dwa piwa, które szykują chłopaki z Funky Fluid w kooperacji z Nepomucenem. To są dwa warianty tego samego, zdaje się, grodziskiego. To już oni będą mogli na kolejnych pewnie materiałach <laughs> opowiedzieć o tym. Wiem, że opowiadali już chyba u docenta o tym z okazji Funky Festu, że te piwa będą. I tam jedno to też jest Hoppy grodziskie, drugie nie wiem, czy jest zupełnie oryginalne, czy też jakiś tam twist ma, to poczekajmy do święta, na pewno jeszcze gdzieś ono się pojawi. Więc no, prawdopodobnie 24 będziecie mogli też tego piwa spróbować gdzieś tam w mieście. Informacje o tym będą.
Mam do ciebie pytanie jako do organizatora, współorganizatora święta. Jeżeli, powiedzmy, ogląda nas ktoś, kto zarządza pubem, czy jest właścicielem pubu, czy musi spełnić jakieś wymagania, żeby wziąć udział, nie wiem, aplikować, wypełnić formularz?
Nie, nie, oczywiście nie. No, święto jest dobrowolne. <laughs> Oczywiście nikt nikogo pod pistoletem nie trzyma. Na razie, tak jak mówię, no, zaczęliśmy od siebie, czyli od tych dwóch pubów, którymi zarządzamy ja i Mason. Natomiast z tego, co wiem, Mason już wysłał maila do znajomych pubów, żeby no, kto będzie chciał, to może dołączyć. Oczywiście niekoniecznie kegów no, za bardzo nie będzie w tym roku. No, może z tych tam trzech browarów będzie można te kegi wziąć. Natomiast no, wystarczy po prostu zakupić nawet zwykłe piwo z Grodziska, czy piwo w stylu grodziskie z Trzech Kumpli. Te piwa akurat, może jeszcze to Staśka Hopi gdzieś pozostało w hurtowniach. Te piwa dwa albo trzy i plus to Janka Strzałów piw, prawdopodobnie są dostępne w większości hurtowni albo w niektórych hurtowniach, więc można po prostu kupić czy parę butelek jednego, czy może dwóch, czy może nawet trzech. Szaleństwo. <laughs>
Kto to wypije?
Tak, no i potem po prostu samemu wypić
<laughs> Tak.
ku czci święta Grodziskiego. A za rok być może zrobimy sabotaż i namówimy jeszcze na przykład ze 3, 4 browary, żeby uwarzyły w bardzo małej, znikomej ilości ten wyśmienity trunek. Nagła zmiana ról. A co ciebie urzekło w piwie grodziskim?
O, jakie wcale nie sugerujące pytanie. <laughs> Dlaczego piwo grodziskie jest twoim ulubionym?
Bo dlaczego piwo grodziskie ci smakuje? Tak, dlaczego ci smakuje po prostu i dlaczego jest takie pyszne?
Piwo grodziskie smakuje mi <laughs> i jest takie pyszne, dlatego że zawiera mało alkoholu, co bardzo cenię sobie w piwie. Jest orzeźwiające oraz wędzone.
Brawo! <laughs>
To była chyba oczywista odpowiedź dla każdego, kto pije grodziskie.
No to słuchajcie, pijcie piwo grodziskie, bo naprawdę coraz ciężej go dostać. Może ktoś z piwowarów, nie mówię w tym roku, ale może w przyszłym roku podejmie tę nierówną walkę z piwem, ze sprzedażą przede wszystkim tego piwa, ale może też no, niektóre multitapy, może w ten sposób się uda, że któryś multitap w zaprzyjaźnionym małym browarze uwarzy sobie piwo po prostu, żeby mieć na lato i no, mamy okazję, żeby promować jedyny polski styl. No, myślę, że warto. No, jest to naprawdę ostatni styl. <laughs> Więcej nie ma. Może ktoś wymyśli, no to wtedy będzie więcej. A na razie no może, żeby naszym narodowym stylem nie stało się pastry stout albo pastry sour. Może warto raz chociaż na rok uwarzyć troszeczkę grodziskiego. Wasze zdrowie.
A my się widzimy. Za czas jakiś. Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Nie, to ja miałem powiedzieć.